Cześć, witaj na kanale Saganek, z tej strony Dorota. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to koniecznie zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzisiejszy filmik bierze udział w wyzwaniu z kanału Hiszpania od Kuchni i będzie dzisiaj wariacja, no, kolejna wari-, wariacja pieczywa ketogenicznego. Pieczywo chrupkie, takie a la krakersy, bardzo proste do przygotowania. Wystarczy składniki połączyć, zmiksować albo wymieszać, przełożyć na papier. I tu jest chleb z mąką słonecznikową i z odrobiną mąki kokosowej, ale można tutaj wykorzystać każdą jedną mąkę niskowęglowodanową i tak naprawdę jeśli chodzi o dodatki, to jest tutaj całkowita dowolność. Można użyć tutaj i ziół, i można wykorzystać i orzechy, i różne tłuszcze, bo ja wykorzystuję, akurat w tym chlebku wykorzystuję masło. W kolejnym pokażę Wam, jak zrobiłam na bazie smalcu gęsiego, ale może być też olej kokosowy, może być zwykły smalec. Także naprawdę ten chlebek można zrobić z niczego, a wyjdzie coś naprawdę dobrego. I jest to dobra opcja na wyjazdy, na wypady, do zabrania gdzieś ze sobą, dlatego że to jest chlebek wysuszony, on nie ma prawa zepsuć się, zapleśnieć. No, te chlebki ketogeniczne zachowują się różnie w tych wysokich temperaturach, także ten jest naprawdę bardzo fajną rzeczą do, na wyjazdy. I chlebek był suszony w temperaturze stu dwudziestu stopni około trzydziestu minut. Mówię suszony, bo on nie jest pieczony tak jak tradycyjny chleb, tylko w zasadzie on jest taki podsuszony. Tu jest wersja z gęsim smalcem, z mąką migdałową, z mąką też słonecznikową, ale w mniejszej ilości i z odrobiną mąki z ciecierzycy. I ponownie łączę wszystkie składniki, przekładam na papier, rozwałkowuję, żeby nadać temu ciastu taki kształt dobry do pokrojenia i żeby to ciasto było równomiernie rozwałkowane. I teraz kroję kromki. U mnie zazwyczaj z takiego ciasta wychodzi około dwunastu. Można jeszcze porozcierać ręką, żeby nie było tam żadnych grubszych miejsc. I kroję. Jeżeli nasiona czy orzechy są grubsze, no to wiadomo, te kromeczki nie będą takie idealne. No ale przecież nie o to chodzi, żeby były idealne. I znowu do piekarnika sto dwadzieścia stopni i piekę, suszę około trzydziestu minut. Warto obserwować, żeby to, to ciasto było zrumienione, niespalone. Zostawiam do wystudzenia w piekarniku i potem wyjmuję i gotowe. Jeżeli podobał Wam się materiał, jeżeli podobał Wam się ten przepis, zostawcie koniecznie komentarz i łapkę. Ja zapraszam jeszcze raz na kanał Beaty Hiszpania od Kuchni i zachęcam do subskrybowania. Do następnego razu. Pa, pa!